Cisy, czyli długowieczne, zimozielone rośliny, które występują w różnych formach oraz z różnym zabarwieniem igieł. Są w pełni mrozoodporne i mają bardzo duże zdolności do regeneracji. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przycinać te drzewka oraz jak je zagęszczać. Zapraszam! Ja w ogrodzie mam cisy w odmianie Semper Aurora. Mają przepiękny złoty kolor igieł, który utrzymuje się od wiosny aż do połowy lipca. Potem ten kolor zaczyna się zmieniać, taki w zielonkawy, chociaż dalej ma taką złotą poświatę. Bardzo lubię tę odmianę. Nakręciłam dla Was ten fragment na przełomie maja i czerwca, żebyście mogli zobaczyć właśnie, jak wyglądała wtedy oraz jak zmienia się jej ubarwienie. A tak wyglądają moje cisy obecnie, czyli z początkiem sierpnia. Widać już dużą różnicę w kolorze, ale mam nadzieję, że widać też, że nie jest to taki typowy zielony kolor cisu. Ponieważ cisy bardzo dobrze znoszą cięcie, świetnie nadają się na żywopłoty i zielone rzeźby. Żeby jednak móc formować cisy, to trzeba je regularnie przycinać, żeby pobudzać je do rozkrzewiania i wzrostu. I w tym celu co roku wiosną przycinamy wszystkie pędy tuż nad zewnętrznymi pąkami. A ja przycięłam je w marcu, na przełomie marca i kwietnia. I zależnie na jakiej wysokości chcecie uzyskać rozgałęzienie, to pędy skracacie o jedną trzecią lub jedną drugą długości.
Wszędzie tam, gdzie cis był przycięty, na przykład gdzie tu, jak jest tu dużo rozgałęzień, tu był cięty. E, tutaj cięłam swojego cisa i widać, jak jest dużo nowych, nowych przyrostów. E, tutaj tak samo. W tym miejscu są rozgałęzienia. Tutaj znowu. Mm, tutaj tak samo. Natomiast popatrzcie tutaj, widać, że był tu cięty i tu jest, tutaj się poszedł, natomiast potem idzie cały czas, cały czas i dopiero tu na końcu. Więc jeżeli na przykład nie będziecie przycinać, to będziecie mieć właśnie taki długi pęd potem tutaj nierozgałęziony, tak jak tutaj. I dopiero znowu gdzie przytniecie, to się rozgałęzi. Tak samo tutaj mamy pęd, który widzicie, nie był, nie był, nie był przycinany, dopiero był przycięty tu i tu się dopiero rozgałęził.
Cisy tniemy zazwyczaj dwa razy w roku i kolejne cięcie wykonujemy właśnie na początku sierpnia. Pamiętajcie, że nie później niż do piętnastego. Ja tutaj te cisy posadziłam, żeby zasłonić murek, który jest za nimi. Natomiast jakby nie chcę uzyskać żywopłotu od linijki. Zależy mi bardziej na takiej luźnej formie i w ten sposób też staram się te cisy prowadzić. Ponieważ trzy lata temu kupiłam malutkie sadzonki cisów, to tak naprawdę póki co moje cięcie sprowadza się głównie, takim głównym jego celem jest pobudzenie wzrostu oraz zagęszczenie tych drzewek. Na filmie widzicie teraz fragment takiego cięcia, natomiast nie będę Wam puszczała całości, tylko postaram się Wam pokazać za chwilę takie ciekawsze fragmenty i powiem, na co warto zwrócić uwagę przy cięciu.
Tutaj mamy dość małego cisa. Na pierwszy rzut oka widać jeden pęd, który wyrasta poza pokrój rośliny. Warto go przyciąć, żeby wyrównać wysokość cisu. Możemy przyciąć tutaj, ponieważ widać już dość mocne dwa przyrosty. Jeśli tu przytniemy, to w tych miejscach cis się rozgałęzi. Natomiast w innych miejscach możemy przycinać już delikatnie, tak naprawdę po to, żeby pobudzić krzew do rozkrzewiania i dalszego wzrostu. Nie będę tego drzewka przycinać za bardzo. Jest dosyć ładny, zwarty, nie wymaga poprawy pokroju i zbytniego przez to przycinania. Wystarczy tak naprawdę poprzycinać delikatnie same końcówki pędów. Jak widzicie, nie tniemy każdego drzewka dokładnie w taki sam sposób. Jest to zależne tak naprawdę, jak wygląda wasz cis i do tego dostosowujemy cięcie. Zobaczcie tutaj, mnie bardzo nie podoba się, że idzie taki chudy pęd na, i na końcu się rozgałęzia, więc tak naprawdę będziemy mieć taką kopuł, efekt takiej kopułki na samym końcu, dlatego ja obetnę go tutaj mm, niżej i dzięki temu uzyskamy po pierwsze bardziej równą wysokość cisu, mm, a również on puści na końcu nowe rozgałęzienia dużo niżej. Nie będziemy mieć tego efektu pojedynczego, długiego pędu i będzie się to dużo lepiej prezentowało.
A popatrzcie sobie, jaki ten krzaczek jest na przykład taki dosyć mocno rozbudowany, a jaki ten jest malutki, chudziutki. Jeżeli taki krzaczek chcemy pobudzić do tego, żeby właśnie się rozgałęził, wypuścił więcej przyrostów, to nie będziemy go odcinać od góry. No oczywiście możemy też, natomiast wtedy warto um, poprzycinać go po prostu tutaj niżej, tak żeby wszędzie tam, gdzie, gdzie przytniemy, on na przykład, jeżeli nie teraz, no to na wiosnę wypuścił po prostu nowe przyrosty, więc nawet, nawet warto właśnie gdzieś tam na samym dole go poprzycinać.
A jeżeli tak jak tu na przykład coś nam wyrasta dosyć mocno poza, um, poza jakby wysokość rośliny, to po prostu możemy to skrócić nawet tutaj i on w tym miejscu mm, tu ma taki dużo kuleczek e, i właśnie z tych kuleczek wypuści nowe, e, nowe przyrosty i się nam e, w tym miejscu ładnie po prostu rozgałęzi. No i w ten sposób właśnie przecinamy sobie i dzięki temu będzie bardziej zwarty krzaczek, a nie taki właśnie, że gdzieś tam różne pędy wychodzą i są takie powyciągane. I właśnie w ten sposób najlepiej, jeżeli mamy na przykład tak jak też tutaj, takie właśnie powyciągane pojedyncze pędy, to, to po prostu je przyciąć niżej, niżej, niżej i dzięki temu wszędzie nam się tutaj e, wszystko porozgałęzia i będzie gęste.
Najważniejsze jest to, żebyście przede wszystkim nie bali się ciąć, bo tak naprawdę co się może stać? Jeśli chodzi o cisy, to nic. Cisy lubią cięcie i dobrze odbijają. Jeśli przytniecie je za wysoko, to najwyżej będziecie mieć taki efekt jak tutaj.
Tutaj na przykład przycięłam, a później na wiosnę nie przycięłam tego pędu. No i przez to mam teraz taki długi, długi pęd, który no dosyć głupio wygląda. Więc tak naprawdę jeżeli nie przytniemy w jakimś miejscu, łatwo to naprawić. Teraz zamiast przycinać na samą końcówkę, ja po prostu mogę obciąć tutaj. Popatrzcie, tutaj jest tak dużo małych, e, małych przyrościków, więc ja po prostu obetnę tu i on mi się teraz tu pięknie rozgałęzi i zapełni tutaj e, tą dziurę. E, więc e, no nie musimy się tego martwić, że po prostu czegoś nie obcięliśmy. E, a jak obetniemy, nie wiem, za nisko na przykład, no to też się nic nie stanie, to po prostu cis nam wolniej będzie przerastał, więc ważne jest to, żebyście się nie bali, próbowali. Czym więcej będziecie cięli, tym będzie Wam po prostu, wam po prostu łatwiej. Na przykład tutaj mam taki, widzicie, długi pęd. Tutaj się ładnie rozgałęził i teraz rośnie, rośnie, rośnie i znowu się rozgałęzia tutaj. No i możemy mieć taki efekt e, właśnie, że co kawałek będziemy mieć rozgałęzienia. Natomiast jeżeli tego nie chcemy, to na przykład obcinamy tu i w ten sposób on się nam teraz niżej rozgałęzi e, i znowu wypełni nam tutaj tą dziurę.
Na koniec zapamiętajcie, że nie ma jednej złotej zasady, jeśli chodzi o cięcie, którą możemy zastosować. Tak naprawdę drzewka i krzewy rosną w różnym tempie i kształcie, dlatego jak wysoko i jak dużo przyrostu tniemy, tak naprawdę zależy od danego właśnie drzewka czy krzewu oraz od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. W zależności, czy chcecie cisy mieć wyższe, czy bardziej gęstego pokroju, musicie odpowiednio dostosować to cięcie. Mam nadzieję, że przygotowany materiał rozjaśnił Wam trochę ten temat i okaże się dla Was pomocny. Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.